that the mysteries we're going to uncover in the story of Moses, it's going to amaze you like nothing else.
Jestem pewien, że sekrety, które dzisiaj przed wami odkryjemy, zaskoczą was najbardziej.
In fact, there are so many amazing mysteries to unpack that I'm going to spend the next 3 weeks looking at the connections between Moses and the Messiah.
Co więcej, miejsc wspólnych w historii Mojżesza i Mesjasza jest aż tyle, że spędzimy 3 następne odcinki na omówienie ich wszystkich.
According to Jewish tradition, when Moses was born, the entire house filled with the divine light.
Zgodnie z żydowską tradycją, gdy Mojżesz się urodził, całe pomieszczenie wypełnione zostało boskim światłem.
Where does this tradition come from, according to the rabbis?
Skąd pochodzi według rabinów to podanie?
Well, there's an interesting connection.
Mamy tu pierwsze ciekawe powiązanie.
It says that Moses' mom saw that he was good, so she hid him from the Pharaoh for 3 months.
Mówi się, że matka Mojżesza widziała, że jest on dobry, więc ukryła go przed faraonem na 3 miesiące.
That same expression occurs for the first time in Genesis chapter 1, where it says, God saw the light, that it was good.
To samo wyrażenie po raz pierwszy pojawia się w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju, gdzie pisze, że Bóg widział, że światłość jest dobra i że światło pierwszego dnia nie było zwykłym światłem.
And the light of the first day was not an ordinary light. It was actually the supernatural light of God's presence, because the divine light that shone on the first day was different from the natural light, which was created on the fourth day with the sun, the moon, and the stars.
To było nadprzyrodzone światło Bożej obecności, ponieważ było to światło inne od naturalnego. Zostało stworzone dopiero czwartego dnia razem ze słońcem, księżycem i gwiazdami.
So at Moses' birth, the divine light of God's presence filled the house.
Już u samych narodzin Mojżesza zatem światłość Bożej obecności wypełniła dom.
Why is that significant?
Dlaczego to jest ważne?
It's significant because Moses was going to be the one to end the long night of Israel's exile and bring about the light of God's salvation to his people.
Ponieważ Mojżesz był przeznaczony do zakończenia długiej nocy wygnania Izraela i objawienia Bożego światła zbawienia swojemu ludowi. To Mojżesz dał ludowi żydowskiemu Słowo Boże, Torę oraz 10 przykazań.
Moses was going to be the one to give the word of God, the Torah and the Ten Commandments to the Jewish people.
A wiemy z Pisma Świętego, że Jego Słowo jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce.
And we know that scriptures tells us that his word is a light unto our feet and a lamp unto our path. So just like the word of God is associated with light, and when we read the word of God, it releases God's divine light into our life.
Tak jak więc Słowo Boże utożsamiane jest ze światłem i lektura Słowa Bożego rozjaśnia boskim światłem nasze życie, tak przez Mojżesza światło Słowa Bożego po raz pierwszy zostało dane jego ludowi.
It was going to be through Moses that the light of God's word would first be given to his people. But there's another light, an even more important light, the light of the Messiah that we have to look at and understand.
Istnieje jednak też inne, jeszcze ważniejsze światło, światło Mesjasza, które musimy omówić i zrozumieć.
Think about it for a moment.
Pomyślcie przez chwilę, gdy Mesjasz się narodził, aniołowie ogłosili to pasterzom na polach, a gdy aniołowie się pojawili, chwała Boga objawiła się pasterzom, po czym usłyszeli, że Mesjasz narodził się tutaj, w Betlejem.
When the Messiah was born, there was an announcement of the angels in the field to the shepherds. And when the angels appeared, the glory of Adonai shone all around them, and they made the announcement that the Messiah had been born here in Bethlehem. 30 days after Messiah Yeshua Jesus' birth, his parents bring him up to the temple in Jerusalem to dedicate him in fulfillment of the Torah, the Pidyon Haben, the dedication of the firstborn.
30 dni po narodzinach Mesjasza Jezusa, jego rodzice przynieśli go do świątyni w Jerozolimie, by go poświęcić, zgodnie z nakazem Tory. Pidyon Haben, poświęcenie pierworodnego.
They hand him to Simeon the high priest, who recognizes that this is the promised Redeemer that the prophets have spoke of.
Oddali go w ręce Symeona, wysokiego kapłana, który rozpoznał, że to obiecany odkupiciel, o którym mówili prorocy, i na koniec jego słów błogosławieństwa i poświęcenia wypowiada słowa: światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela.
And at the end of his words of blessing and dedication, he says, a light for revelation to the nations and the glory of your people Israel. So the light appeared at the birth of the Messiah, Yeshua, to the shepherds in the field.
Światło więc objawia się przy narodzinach Mesjasza Jezusa pasterzom na polu.
And Simeon also recognizes the divine light of revelation and salvation that would come through the greater than Moses, Yeshua the Messiah.
Symeon też rozpoznaje boskie światło w objawieniu i zbawieniu, które przychodzi większe od Mojżesza, w Jezusie Mesjaszu.
It's so significant because in him, who was the light of the world, the light of hope, the light of blessing, the light of redemption would be released, for he was the greater than Moses.
To jest bardzo ważne, bo w nim, w świetle na oświecenie świata, światło nadziei, światło błogosławieństwa i światło odkupienia zostanie wyzwolone, bo jest większy od Mojżesza.
Whenever there's light, there's always darkness.
Gdzie jest światło, tam jest i ciemność. Gdzie jest dobro, tam jest i zło.
Whenever there's good, there's always evil.
Gdy Mesjasz się narodził, Herod próbował zabić wszystkie noworodki, bo usłyszał o nadejściu Mesjasza, o narodzinach światła przyszłości i odkupienia Izraela.
When Messiah was born, Herod tried to kill all the babies because he heard about the Messiah, the light of Israel's future and redemption was born, and he tried to extinguish that light.
Herod próbował to światło zgasić.
And in the same way, the first Redeemer, Moses, when he was born, the Pharaoh tried to extinguish the light of the Jewish babies so that the light of hope could be put out.
Tak samo się stało, gdy pierwszy odkupiciel, Mojżesz, się narodził, a faraon starał się zgasić światło żydowskich dzieci, tak by razem z nim zgasić nadzieję.
It was like the baby going through the birthing canal, and when they came out on the other side, Israel went from being a slave people and a family that was in Egypt to a free and mighty nation.
Izraelici przeszli przez suchy ląd jak dziecko przechodzące przez kanał rodny, a gdy postawili stopy po drugiej stronie, Izrael z ludu niewolników i rodziny, która uciekła do Egiptu, stał się mocnym, wolnym narodem.
Literally, God birthed Israel a second time.
Bóg dał poród Izraelowi po raz drugi.
And what God did for Israel is a metaphor for what he wants to do for you and me.
Co Bóg uczynił dla Izraela, jest metaforą tego, czego On pragnie dla nas.
It's actually this that forms the background to Yeshua Jesus' conversation in John chapter 3 with Nicodemus.
To jest właśnie kontekst rozmowy Jezusa z Nikodemem w rozdziale 3 Ewangelii według świętego Jana.
Yeshua says to Nicodemus, unless a man is born again, they can by no means enter into the kingdom of God.
Jezus powiedział, że jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego.
And Nicodemus was like, what does that mean to be born again?
Nikodem w odpowiedzi zapytał go, co to znaczy narodzić się powtórnie.
I don't understand. Can a man enter his mother's womb a second time?
Nie zrozumiał. Czyż może powtórnie wejść do łona swej matki i narodzić się?
And Yeshua Jesus was like, you're a teacher in Israel, you're a rabbi, and you don't understand these things?
Na co Jezus odpowiada, ty jesteś nauczycielem Izraela, a tego nie wiesz?
He expected Nicodemus to understand these things because, as we've seen, Israel wasn't birthed once.
Spodziewał się, że Nikodem zrozumie to porównanie, bo jak się przekonaliśmy, Izrael nie narodził się tylko raz, a dwa razy.
Israel was actually birthed twice. They were birthed as a people, but then they were birthed as a free nation into a multitude in fulfillment of God's promises to Abraham in Egypt.
Narodził się najpierw jako lud, ale później narodził się ponownie jako wolny i liczny naród, spełniając w ten sposób obietnicę złożoną przez Boga Abrahamowi.
And when they came out the other side, as we've seen, they were born again.
Gdy przeszli na drugą stronę, byli jak nowonarodzeni.
In the same way Israel had to be born twice, every individual needs to be born twice.
Każdy z nas musi się narodzić ponownie, tak jak Izrael. Musimy narodzić się cieleśnie, ale również i duchowo.
We need to be born physically, but we also need to be born spiritually.
To właśnie duchowe narodziny przemieniają nas.
And it's that spiritual birth that changes us and transforms us. All of us need to go through those seasons of confinement and restrictions.
Każdy z nas musi przejść przez porę uwięzienia.
All of us need to go through our own personal Egypt, because that is what births us.
Każdy z nas potrzebuje naszego osobistego Egiptu. To są nasze narodziny, dzięki którym przychodzi do naszego życia pełnia Bożej obietnicy.
That is what brings forth the fullness of God's promise and potential in our life.
To właśnie na myśli miał Jezus. Gdy rodzimy się ponownie, nasza tożsamość się zmienia.
And that's what Yeshua was saying. When we are born again, it Changes our identity. It renews God's promises in our life, and it changes our destiny forever.
To odnawia Bożą obietnicę w naszym życiu i na zawsze odmienia nasze losy.
So many times, like the children of Israel, we want to go back to Egypt, literally like we're going back into our mother's womb.
Tyle razy chcemy wrócić do swojego Egiptu, jak dzieci Izraela, jakbyśmy wracali do łona matki.
But when we are born again, God washes away our past.
Lecz gdy rodzimy się na nowo, Bóg obmywa nas z przeszłości.
That's why God says to Israel, don't ever go back to Egypt.
Dlatego Bóg zakazuje Izraelitom powrócić do Egiptu.
We're never to go back to the things that enslave us, to confine us, that restrict us, because in Yeshua, we have become a new creation.
Nie możemy już wrócić do rzeczy, które nas zniewoliły, które nas uwięziły, które nas ograniczały, bo w Jezusie stajemy się nowym stworzeniem.
The old has passed away and the new has come.
Stare odeszło, nadszedł czas nowego.
We've been born again, and it is a new day with a new promise and a new destiny.
Narodziliśmy się ponownie i to jest nowy dzień z nową obietnicą i nowym przeznaczeniem.
Light and darkness, death and life.
Światłość i ciemność, śmierć i życie to są dwie strony tej samej monety.
They're actually two sides of the same coin. We have to have the darkness to see the light.
Ciemność musi istnieć, by światło mogło zajaśnieć i bez śmierci życie nie miałoby większej wartości.
And without death, life would truly have no deeper value, and we wouldn't have a real appreciation for it.
Nie potrafilibyśmy go docenić.
You know, finding light in the darkness will always guide us, just like it guided the wise men to finding Yeshua, Jesus.
Zawsze będziemy podążać za światłem w ciemności i tak jak mędrców ze wschodu poprowadzi nas ono do Jezusa.
You know, I'll never forget, all of us go through those dark moments in our life.
Nigdy tego nie zapomnę, każdy z nas przechodzi przez te mroczne momenty w życiu i ja sam miałem taki moment.
And I remember a really dark time for me. It was a number of years ago, and just moved to California with the family.
To było wiele lat temu, przeprowadziłem się razem z rodziną do Kalifornii.
My youngest son was born and didn't know how I was going to pay the bills, didn't understand why God would allow this to happen.
Dopiero co się narodził mój najmłodszy syn, a ja nie miałem pojęcia, jak zapłacę za rachunki. Nie rozumiałem, dlaczego Bóg na to pozwolił.
But in the midst of this, God told me that I would speak before stadiums of people and have opportunity to speak to a multitude.
W trakcie tego wszystkiego jednak Bóg mi wyjawił, że będę przemawiał przed stadionami ludzi i do ich ogromnej rzeszy.
And when I told that to some of my friends and family, they laughed at me and they said, don't tell anybody that.
I gdy powiedziałem o tym niektórym z moich przyjaciół i rodzinie, oni mnie wyśmiali i powiedzieli, bym nikomu o tym nie wspominał.
<laughs> They had no faith that I was going to be able to come out of the pit and prison that I found myself in.
Nie wierzyli, że będę w stanie wyjść z tego dołka, z tego więzienia, w którym się znalazłem, ale Bogu dzięki za Jego wierność.
But thank God that the Lord is faithful. And here as a testimony that even in the midst of the darkness, even when we go through those desert seasons, God always causes the light to shine.
Moja obecność tutaj jest świadectwem, że nawet pośrodku ciemności, nawet gdy przechodzimy przez te pustynne lata, Bóg zawsze zajaśnieje swoim światłem nad nami.
He always promises to bring us through.
On zawsze obiecuje, że nas przeprowadzi na drugą stronę, a ciemności i pustynia nie powinny wywoływać w nas wątpliwości.
And the darkness and the desert are not something that we should cause doubt in our life.
Pustynie i ciemności to nie są objazdy, ale drzwi ku naszemu przeznaczeniu, których Bóg używa w naszym życiu, by w niesamowity sposób przygotować nas do głębszego przeżywania wiary i byśmy stawali się tacy jak On.
The deserts and the darkness are not meant to be seen as kind of detours, but they're actually the doors to our destiny that God uses in powerful ways in our lives to mature us and help us grow into a deeper level of faith and become more like Him. And as I'm thinking through this, as we're talking here, I just want to ask you all, is there a moment or a season of darkness in your life that you'd like to share?
Gdy tak myślę sobie o temacie naszej rozmowy, chcę was tylko zapytać, czy macie taki moment ciemności w waszym życiu, o którym chcielibyście opowiedzieć?
Rabbi, I spent 20 plus years in addiction and dysfunctionality and horrible way that I treated a lot of people, including my wife and my family.
Spędziłem ponad 20 lat w uzależnieniu i dysfunkcji. Traktowałem wielu ludzi, w tym moją żonę, w fatalny sposób i spędziłem na pustyni całkiem dużo czasu.
And I was in the desert for quite some time. I was disconnected in many ways and morally bankrupt and spiritually bankrupt and physically bankrupt.
Byłem wyobcowany na wiele różnych sposobów, moralnie, duchowo i fizycznie byłem bankrutem.
And then one day in March,
Aż pewnego marcowego dnia, a dokładniej 10 marca 2012, coś się zmieniło w moim życiu.
actually March 10th of 2012, something changed that I don't even know changed in my life. I thought I was connected to God.
Nagle poczułem się powiązany z Bogiem.
I wasn't as connected as I thought I was going to be.
Nie byłem tak związany, jak się tego spodziewałem.
And that was a starting point for a rehabilitation with my family and my kids, and especially my wife of now 24 years.
Był to początek mojego uzdrowienia. Razem z moją rodziną i dziećmi, zwłaszcza z żoną, z którą jestem od 24 lat.
And you talk a lot about forgiveness and repentance and all of those.
Dużo rozmawialiśmy o przebaczeniu i pokucie.
And as of that day to now, it's over 10 plus years in recovery.
Jestem trzeźwy od ponad 10 lat. Uznaję to za poważne świadectwo potęgi Boga.
And it's a powerful message how God can do it.
Nie wiesz nawet, gdy zaczyna ona w tobie działać, ale gdy już przechodzisz na drugą stronę, widzisz, jak przez cały czas Bóg działał, często w sposób, którego się nie spodziewałeś.
When you're in it, you don't know you're in it. But when you get out of it and you see the other side of it, you see him working through ways that you never thought he'd see. So it's a,
Dobrze znam pustynię.
yeah, I've been there.
So, Rabbi, what are the traits of someone who is reborn, just like the Israelites were?
Jakie są cechy osoby, która ponownie się narodziła, tak jak zrobili to Izraelici?
Yeah, it's a great question.
To bardzo dobre pytanie.
I think that when we experience that spiritual rebirth in our life, we become new creations.
Sądzę, że gdy doświadczamy duchowych narodzin w naszym życiu, stajemy się nowymi stworzeniami. Stare zaczyna odchodzić, a nowe zaczyna się wyłaniać.
Old begins to pass away and the new begins to come. And I think some ways that we practically see this in our lives is, are we becoming more like Messiah?
Praktyczną próbą tego procesu może być pytanie, czy staję się coraz bardziej podobnym do Mesjasza?
Are we being conformed to his image and likeliness?
Czy przekształcam się na Jego obraz i podobieństwo?
Are we beginning to bear the fruit of the Spirit?
Czy zaczynam wydawać owoce ducha?
How do we treat people that are around us?
Jak traktuję ludzi, którzy są wokół mnie? Czy okazuję łaskę, dobroć?
Do we show grace? Do we show kindness? Are we willing to become servants to other people and be there to meet their needs?
Czy jestem gotowy, by stawać się sługą innych ludzi i spełniać ich potrzeby?
Do we have a desire to make the hope of Yeshua Jesus known to those around us?
Czy czuję potrzebę, by dzielić się nadzieją Jezusa z tymi wokół mnie?
And I think that the more his light begins to shine through us, we begin to reflect his image, and we really experience in a very tangible and practical way what it means to be born anew.
Im bardziej świeci przez nas Jego światło, im bardziej przypominamy Jego obraz, tym bardziej doświadczamy tego w namacalny i praktyczny sposób. Zaczynamy rodzić się na nowo.